No, widzowie, dzień dobry widzowie. Ja was zapraszam, będziemy dzisiaj grać na anarchii, tylko normale. To jest mój znienawidzony tryb. Ja totalnie nic w ten tryb nie umiem. Wygrałem raz bitwę i to tyle. A resztę to ja przegrywam. Ocencie moje PvP na normalu, w komentarzu proszę ocenić. Wiem, że już był taki odcinek, że gram tylko Exit, próbuję wbić 1050, a tu próbuję wbić po prostu 1000. No chodź, koleżanko. Może to będzie mój pierwszy win. Proszę ocenić moje PvP od 1 do 10. Na miecze. Jak wszystkie tryby chodzi, to na pewno nie będzie z tego spot, bo ja totalnie nienawidzę tego trybu. Po raz pierwszy pierwsza osoba przede mną nie czytała. No to w sumie może coś na 940 elo, ale mniejsza z tym. Tysiaczek, tysiaczek. Robimy tysiaczka. To jest 15 minut tysiaczek? Możliwe. Nie! Tak, proszę! Nie, już myślałem. Miałem nadzieję na free. Proszę ocenić szczerze, nie obrażam się. Nie! Raczej powyżej 1000 nie mam szans. Trochę słabo. No. Raz spotkałem ziomka prawie 1400, więc nie na normalu, tylko na... O, ale mała strefa weszła. Proszę. Dobra, no niby gadam ciągle o ocenianiu, ale... Mało. Tak! Dużo! Za 3 minuty wbiję 1000. Moje marzenia właśnie się skończyły. 1150. Nieźle. A jak coś w tym w lewym górze, ja na czacie piszę, ile tak mamy. Słabo tak! Czemu mi się zdaje, że wszyscy ci gracze z wyższym tym są odpaleni? Nie wiem, mam takie wrażenie lub są po prostu dobrzy. To jest w sumie...
No to nie jest jakiś strasznie dobry. Ile mu zostawię? Oj, blisko! Ej, widzowie! Szczerze, jakbym dał wcześniej kilka, to by było mocno. To bym już miał. Ale nieźle, widzowie, no. Trzeba przyznać, trzeba przyznać. Jezu. Jak coś mam śmierci tylko z pojedynczych party. A chwilę w większości z takich aren. Ale że nie widziałem, żeby ktoś się aż tak nim bał. To jest druga taka gierka. Ej, nie, no, koleżanko. Ja z nim przegram przez to, że mi się ręka trzęsie. Kaszanka. Pocony kubut! Kubeks. Kubut. Się ręka tak było trzęsie. Myślę też, że to jest taki początkujący tak trochę na tym trybie. Tylko on tak dziwnie jakoś kuca. To mnie zdziwi. To było dziwne, że on tak kucał. To mnie zdziwi. 5 minut to robiłem, no. Więc. No kolejny 1157, no co to? Naprawdę sobie to nagrałem ten sam, nie, to nie ten sam. Kolega lata! Ty i Laura! Bo jak jest odpalony! To są. Nie, jak mi ktoś powie, że to nie jest odpalone. Patrz! Nick, nick, nick. Szczerze, jak to nie jest odpaleniec, to ja nie wiem. Nie, tylko mi się zdawało, że on jest odpalony, bo on tak jakoś tak się kręcił i mnie bił. Nie, proszę widzowie, powiedzcie też w komentarzach, jak chcieli. Uuu, jest szansa na elo nawet. Ktoś gorszy może ode mnie, chyba że. No. Ale wydawało mi się, że go już widziałem na aksach. Takie mam wrażenie.
Uhuhu, siemano! Wiem, że się cieszę tak dziwnie z 8 elo, ale ja plus miecz, to ja totalnie nie mam z tego czegoś grać. Dobra, mniejsza z takiego hejdzie. Czekam, aż kolega, mój pan Bułeczka Casti Lord Rybak. Nie, pytanie, skąd te ostatnie dwa? Czekam, aż wróci z wakacji ten mały szczur. Bo on w Egipcie se leży na plaży i nie może nagrywać ze mną. To mi się nie podoba. Mi smutno. Ej, to obecnie brąz 3, ej. Co jest? Proszę, jak dostanę plus 8, to jestem uradowany, że wbiłem na tym 1000 po prostu widzowie. No. To jest ten sam? Nie. Mógłbym miał niebieskiego skina. Ale się z nim lecę. 9 elo! Udało się. 1000 elo. To normalnie nie pokazuję mi, ale wbiłem. 1000 elo. Nie czekam. Dobra, teraz 1010. Jaki fort! Zrobiłem, jakbym nie zrobił tej serii. Tej strefy takiej jakby. To bym przegrał to dosłownie. Teraz 1015 bić. Tak, tak jakby.
Kolega będzie zaraz w oknie życia. Zaraz tam trafisz, uwierz, że... Lub ja tam trafię. O nie, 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 nie. Nie bawimy się tak. 1020 wbić. A ja zaraz będę mieć więcej niż na akcję. No i do pas. To ja sobie już mogę żegnać z tym 1019. Ten nie jest odpalony. Ile mu zostało? No, 5,5 serca. Ej, normal. Dobra, 1013 jest. Może będzie 1020 po gierce. Mój przepis. Nie! Ja go już grałem na niego przed nagrywkami jednego normala. Już przegram. On jest dobry. To jest... No i kolejny z tymi kucakami. Jezus, Jezus, co ja robię? Ile miałem? 2,5 serca. Minus ile? 1000 już nie mam, nie mam. A mam jeszcze 1000. Jezus.
Przypominam ocenić moje PvP. Jest! Znowu to zrobiłem. Od 1 do 10. Ja bym tak swoje powiedział, że jak 5 na 10 na miecze oczywiście. No my kolega sobie wymyślił kiedyś taki serwer, prawda, widzowie? Że można mieć X-ray na nim, ale nie można mieć killaury. Że można mieć na nim cheaty tak zwane, że X-ray, ale killaury to już nie. To było dziwne. No. To było dziwne. No ja dostaję też czasami 1077. To mnie stresuje też. Mocne cheaty, grubasie. Szczerze? Hu, hu, hu. Poszło. Ostatni pojedyneczek, widzowie. O, nowy początkujący mi się tak zdaje. Tak mają, tak myślę. Zobaczymy jego tego. Mamy taki po... No szybko, szybko, bo mi widzowie uciekają. Dobra, widzowie. Jeżeli skończę w tym miejscu, ja się z wami żegnam. I w opisie będzie, czy wygrałem, czy nie. Narazka.